Czy mężczyzna za Tobą tęskni? Zobaczymy. Kto ty? Wesoła, energiczna kobieta, która lubi gdzieś wychodzić, rozmawiać. Rodzina jesteś, lubisz stabilność, bardzo dobrze zarabiasz, dbasz o siebie. Kobieta tak naprawdę bardzo piękna, figurę masz ładną, włosy możesz mieć kręcone. Powiem tak, że w twoich rękach cały twój, tak jakby twoja niezależność. Powiem, że ty sama na siebie zarabiasz, ty sama o siebie dbasz. Tu kobieta naprawdę sama siebie zrobiła. Dobra, to ty. I teraz mężczyzna. A mężczyzna kto? Oho. Powiem, mężczyzna może być z przyszłości mężczyzna, albo na tyle powiązane jesteście, że tak jakby... <laughs> Dobra. Uch. Powiem tak, tu może być kontakt utracony. Mężczyzna zły i obrażony może powracać tak jakby do przeszłości i powiem, to taka, można powiedzieć, lekcja, którą po prostu możecie przejść. I to mężczyzna tak jakby przechodzi jakieś swoje lekcje, tak, które on po prostu odrabia w tym kierunku z tobą. I to wygląda tak, że on coś narobił i teraz tak jakby jego życie to uczy. I w takich energiach jest. Może ograniczyć kontakt, dużo pracować i w pracy tak jakby więcej być i mniej kontaktować się z tobą, a może i wcale nie kontaktować się, taki jakby trochę urywa kontakt, może tak powiem. No i ciekawe. <laughs> Czy ja powiedziała, czy mężczyzna za tobą tęskni, czy mężczyzna jest zazdrosny? O, ja nie pamiętam pytania, dziewczyny. Jak szybko <laughs> można zapomnieć. Dobra, to niech będzie dwa. Trudno, nie będę na początku tam patrzeć. Zrobimy dwa pytania. Czy mężczyzna jest zazdrosny i czy mężczyzna tęskni, tak? Zobaczymy. Oj, mężczyzna, coś mu nie do końca podoba się ten stan, który on tam ma. Wygląda tak, coś mężczyzna może tak, zrezygnował na początku z twojego kontaktu, albo z tobą kontaktu, tak? A teraz coś tam, może coś powiedział. Może obserwować cię, bo takie uczucie, że kontroluje, gdzieś cię obserwuje, ale nic nie robi. Tak jakby Można powiedzieć tak jakby pomyśleć. Muszę pomyśleć, jak to zacząć wszystko na nowo. Jak to spróbować to zacząć, ten kontakt, ale żeby on był normalny, żeby nie było tak, że nie zadziała. Powiem tak, ten kontakt między wami to nie jest prosto tak. Ten kontakt dlatego, żeby mężczyzna wyniósł swoje jakieś tam tą lekcję i tak naprawdę i dla ciebie. To jest bardzo trudne z dwóch stron, bo nie tylko on męczy się i ty, tak samo męczy się tu mężczyzna. Powiem, że rozumie, że to jakaś karma. On mówi, że to jakaś karma dla mnie. On tak, jemu to trudno idzie, że on tak jakby po prostu to, co między wami się dzieje, bo tu zaraz zobaczymy, co tam dalej, ale takie uczucie, że dla niego to bardzo trudna sytuacja. I on mówi, że takie uczucie, że ja za wszystko swoje błędy, za wszystko, co ja narobił, ja teraz tak jakby odrabiam, naprawdę. On po prostu, no mężczyzna rozbite serce, no. Uch, odległość między wami może być. Ja powiem tak, ja nie widzę zaraz, kto tam. <laughs> Dobra, sytuacja tak. To, co między wami się dzieje, to może być i kłótnie, i rozstanie, i znowu powrócenia, i znowu coś, i znowu na nowo. Tak jakby wydaje się, że albo za idealnie, albo nijak. Albo za idealnie, albo nijak. W danym etapie teraz jest nijak po prostu. I widzę, że mężczyzna mówi, że nie rozumie, dlaczego ja muszę to ciągnąć wszystko. Ale to nie jest tak, że tylko i dla niego. Widzę w danej sytuacji, to on pokazuje się jako mężczyzna, tak? I jemu to bardzo trudna ta sytuacja, tak jakby. I on nie wie, jak wyjść z tego wszystkiego, co ciekawe. On mówi, że to jakiś czas już trwa i ja już zmęczony tym wszystkim. Dobra, mężczyzna tęskni, czy zazdrosny. To, co że zazdrosny, to możliwe po tej karcie. No powiem tak, mężczyzna rozumie, że uczucia on ma do ciebie. Nie wiadomo, co z nimi robić. Od pytania. To, że nie jesteście razem, jakoby. Muszę uczyć się, mówię, że muszę uczyć się z nimi żyć.
A żyć on z nimi nie chce. On mówi, że z jednej strony ja mam uczucia i uczucia takie, powiem, że jak zakochał się jako nastolatek, co z nimi robić? Mówi, że ja nie wiem, ona mi śni się, ona, tak jakby ty cały czas jesteś w jego głowie i rano, w dzień i w nocy. On rozumie, że związek bardzo emocjonalny, duchowny, on mówi, że to coś, co tak naprawdę on nie może zrozumieć, dlaczego ja tak do niej ciągnie się, tak? W głowie cały czas głowa działa. On mówi, że jak on cały czas zaczyna myśleć o tobie, on rozumie, że on by coś by chciałby zmienić już. A co ty by chciałby zmienić? Ja powiem tak, aha, a ty postawiłaś kropkę, okej. Ja powiem tak, ciężko tobie i ty mówisz, mam dosyć tego wszystkiego. A on czeka na to, że ty jemu napiszesz, powiem tak. Ty, powiem, ta lekcja dlaczego? Dlatego, żeby ty zaczęła docenić siebie, żeby ty zrozumiałaś, to dla ciebie. W danym etapie czytamy dla ciebie, bo widzę, że mężczyzna swoją lekcję przechodzi, żeby zachowywać się może inaczej, nie wiem, zobaczymy co dalej, ale widzę tak. Taka lekcja idzie dla ciebie, żeby ty doceniała siebie. To, co on już zobaczył w tobie, że ty jesteś najładniejsza, najlepsza. To, że w tobie jest to tak naprawdę, gdzie on szukał w kobiecie. Wszystko, wszystko masz. Ale tu chodzi o to, że twoja lekcja taka, że ty musisz doceniać siebie, ty jesteś najładniejsza i ty musisz o tym wiedzieć. To, że ty umiesz kontrolować swoje życie, że ty bierzesz pod swój kontrol swoje życie. Jeśli tobie coś nie pasuje w mężczyznach, albo zachowanie, albo coś, i jeśli by, może tak powiem, tutaj u ciebie taka transformacja, albo ty jeszcze przechodzisz, albo już przeszłaś swoją transformację, tak jakby naprawdę mi wydaje mi się, że ty przeszłaś ją, że ty teraz tak jakby, jeśli tobie jest ciężko, ty stawiasz kropkę z danym mężczyzną. Ty przestajesz pisać, ty przestajesz reagować, ty przestajesz po prostu myślisz tak, albo ty mnie cenisz, albo do widzenia.
Do mnie trzeba pokazywać swoje zainteresowania, swoje działania i żeby to było poważnie i żeby ja była najlepsza, żeby ja czułam się przy tobie, przy mężczyźnie najlepsza i bezpiecznie i żeby ja czuła, że mnie kocha człowiek, tak? I powiem ci, że ty już tak jakby będziesz tak robić. Powiem, że jeśli tobie coś nie będzie pasować, i to nie chodzi o to, że ty jesteś jakaś zła, obrażona czy coś, nie. Ty po prostu rozumiesz, że mnie trzeba kochać. Ja nie będę pisać, narzucać się na mężczyznę. Ja po prostu wiem, czego ja jestem warta i dlaczego ja mam, no, że jakby tobie komfortnie też jakby same ze sobą, a mężczyzna ma robić i ulepszyć twoje życie jeszcze dodatkowo, tak? I jeśli tobie jest trudno, ciężko, ty po prostu odchodzisz. I tyle. I ty nie dajesz siebie tak prosto, może tak, swoją energię, nie? Ty nie dajesz tego. I to twoja lekcja taka, można powiedzieć, z tym mężczyzną, żeby po prostu, no to takie idzie zakończenia, tak jakby ty z nim rezygnujesz, nie? Od jakoś tak. Po prostu. No a mężczyzna w tenże czas rozumie, że nie wystarczy ciebie, że on kocha cię, że u niego cały czas głowa. A mężczyzny tutaj idzie lekcja, zaraz zobaczymy. Jaka dla niego lekcja tu idzie. No, chcę wrócić, powiem tak, równowagę, nauczyć się trzymać równowagę, pracuje bardzo, w pracy idzie, tam on troszeczkę tak jakby odnajduje siebie, żeby nie myśleć o tobie, ta, więcej zarobić. U niego idzie tak, żeby stymul iść w zarabianie pieniędzy, jakby nie stać na miejscu. Musi przeżyć coś, tak? Dobra. A, emocji, on emocji, dobre. Tu mężczyzna, ja powiem tak. Jemu czemuś trudno było pokazać od siebie emocji, oddać, no ale ty mężczyzny, oni takie, że trzymają wszystko w sobie, że to, że on kocha, on nie mówił tobie na pewno tu. Ty możesz odczuwać, ale on nie mówił, on po prostu trzyma w sobie. To, że u niego tutaj idzie złamanie tego, że przez zmęczenia, przez ból duchowny, który powiem, że już jego <laughs> tutaj wymęczył naprawdę, na, no nie wiem, na 1000%. On nabiera trochę siły, żeby po prostu skończyć z tym, żeby trzymać w sobie emocje, żeby nauczyć się tak jakby A, nauczyć się kochać. Nauczyć się kochać. Powiem tak, i może nie nauczyć się kochać, a łączyć rozum z miłością. I tu może być między wami różnica, tak? Tu może być między wami różnica. Coś było tutaj między... Aha, żeby on nie walczył. Okej, dobra, dobra. Ja powiem tak, tu mężczyzna tak naprawdę jeszcze wróci, ale chodzi o to, że to idzie lekcja taka. Wygląda na to, żeby mężczyzna umiał nie być chłodnym, a jednak pokazać swoje uczucia, nie trzymać w sobie, połączyć jednak i rozum, i miłość, emocje i uczucia, żeby to nie trzymać w sobie tej emocji, nie myśleć o tym, że nie może otworzyć się, powoli, że będzie uczyć się mówić o swoich uczuciach. I widzę, że mężczyzna tak naprawdę, <laughs> ja mówię, że u niego takie zmiany idą, dla niego to tak jakby nowe coś, te uczucia i to wszystko. I widzę, że ty też taka smutna jesteś i nie pokazujesz tego. Ty nie pokazujesz, że tak naprawdę chcesz też być szczęśliwa. No to normalnie, nie czuć się, żeby i kochać, i być kochaną. Gwiazdeczka. Ja powiem tak, tu mężczyzna... A to ja powiem, tutaj mężczyzna... Tutaj albo mężczyzna... Takie uczucie, że i ty, i ty masz rodzinę, widzę. Albo mężczyzna ma rodzinę, albo ty jesteś w związku. Ktoś jest w związku i tu taki kontakt, dlatego on taki trudny, powiem, że dziewczyny. Że tu mężczyzna dużo myśli, dużo przeżywa, dużo nabiera się takiego duchowności, przeżycia, dlaczego tak jest. A tutaj chodzi po tym, że robić wybór. Tutaj też lekcja o tym, żeby każdy nauczył się robić wybór. Bo albo mężczyzna stoi na wyborze, nie może zdecydować się. Tutaj taki plan jakoby, żeby on już zdecydował się na wybór, albo ty, bo tutaj tak naprawdę, że on jakoby w rodzinie, ale jest taka tajemnica jakoby wyboru, tak? Ale i ty pokazujesz się tak jakby też w związku. No i tu taka karta też takiego stabilnego związku. I tu nie wiadomo tak jakby, czy jesteście wdwoje, każdy patrzy na swoją sytuację, że w związku. I tutaj idzie też lekcja dla dwójki. Nie tylko dla niego, tutaj idzie taka wspólna już jakoby wybór. Wychodzić z tych związków, gdzie niedobre, jakoby tam, gdzie każdy siedzi i każdy tak jakby po tym karcie, tam gdzie jest taka spokusa, taka ta, a tak naprawdę na początku trzeba wyjść i wtedy Coś kontaktować się i być razem. Dlatego taka męczenie między wami, takie uczenie, takie lekcje i ten kontakt naprawdę to bardzo trudny. Jest miłość. Mężczyzna nie umie pokazywać tej miłości. A dlaczego? Też nie będę mówić, możliwe też tak jakby gdzieś wcześniej i tak jak każdy przeżywał coś tam, ma swoje, tak, ale takie uczucie, że każdy żyje swoim życiem tu i każdy musi po prostu tak, albo po prostu zdecydować się zostać w rodzinie, albo po prostu wyjść z tego wszystkiego. I tutaj ta sytuacja między wami dlatego, żeby ty nauczyła się, żeby cię kochał, kto tam mężczyzna kochał, doceniał, jeśli coś tobie nie pasuje, ty od razu rezygnujesz z tego mężczyzny, nie? A tutaj wiadomo, że jak mężczyzna, tutaj mężczyzna naprawdę tak jakby w związku, żeby po prostu nie być tą drugą osobą, a mężczyzna dlatego, żeby on robił wybór. I tak samo ty, żeby jeśli coś tobie nie pasuje w związku, żeby tak samo robiła wybór, żeby wychodziła tak jakby nowy plan, nowy kierunek, nowa droga, decyzja na to, żeby iść w tą drogę, tak? Jeśli coś nie pasuje w tym, co jest, no i żeby kochać, tak? I być tak jakby z miłości żyć. No tutaj po prostu lekcje takich z dwóch stron powiem, że tak naprawdę. Nie wiem, dla kogo ten rozkład tak naprawdę. Trudno mi powiedzieć, ale ja myślę, że dla kogoś on w danym etapie życia potrzebny był, dlatego, żeby to usłyszeć. I tu ja mówię, że tutaj takie odejście od tego, co niedobre i być tam, gdzie czuć się szczęśliwy. I taki kontakt sama ze sobą, z Bogiem, Wszechświatem, żeby taki wybór robić dla siebie, to, co czuje serce, można powiedzieć. No ciekawy był rozkład dziewczyny, aż taki długi trochę.